Funkcjonariusze Delegatury Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Olsztynie zatrzymali dziewiętnastoletniego mężczyznę podejrzanego o planowanie czynu o charakterze terrorystycznym. To już trzecia osoba z zarzutami w śledztwie nadzorowanym przez Prokuraturę Okręgową w Olsztynie, poinformował w czwartek rano, dwunastego czerwca, Jacek Dobrzyński, rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz koordynatora służb specjalnych. Z nieoficjalnych ustaleń radia R M F F M wynika, że podejrzani planowali atak w olsztyńskiej szkole. Jak czytamy w komunikacie, zatrzymani mężczyźni zbierali w sieci informacje dotyczące broni palnej, postaw strzeleckich oraz prowadzenia działań bojowych w terenie otwartym i pomieszczeniach zamkniętych. Jacek Dobrzyński dodał, że mężczyźni inspirowali się działalnością masowych zabójców. Trzeci z dziewiętnastolatków został zatrzymany przez funkcjonariuszy Delegatury Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Olsztynie teraz. Wcześniej do tej sprawy funkcjonariusze zatrzymali dwóch jego rówieśników. W celach szkoleniowych uczęszczali na strzelnice, jak również prowadzili treningi o charakterze militarno-taktycznym. Ustalono, że mężczyźni gromadzili środki o właściwościach pirotechnicznych oraz instrukcje dotyczące konstruowania układów wybuchowych. Czytamy w komunikacie rzecznika Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Podejrzani, jak dodał Dobrzyński, inspiracje czerpali z działalności innych zabójców, takich jak Anders Breivik, Brenton Tarrant czy Timothy McVeigh. Byli zafascynowani ich ideologią, analizowali sposób przeprowadzenia przez nich zamachów i popełnione błędy. Pobierane przez nich treści wpływały na kształtowanie u nich skrajnie radykalnych postaw moralnych, dodano. Dziewiętnastolatkom przedstawiono między innymi zarzuty popełnienia przestępstw z artykułu sto sześćdziesiątego ósmego Kodeksu Karnego w związku z artykułem sto sześćdziesiątym trzecim oraz artykułem dwieście pięćdziesiątym piątym a paragraf drugi Kodeksu Karnego. Artykuł sto sześćdziesiąty ósmy Kodeksu Karnego mówi, kto przemocą, groźbą bezprawną lub podstępem doprowadza inną osobę do poddania się czynowi nierządnemu lub do wykonania takiego czynu, podlega karze pozbawienia wolności od jednego roku do dziesięciu lat. Artykuł sto sześćdziesiąty trzeci dotyczy przestępstwa przeciwko bezpieczeństwu powszechnemu, natomiast artykuł dwieście pięćdziesiąty piąty a paragraf drugi mówi o uczestnictwie w szkoleniu lub samoistnym zapoznawaniu się z treściami, które mogą ułatwić popełnienie przestępstwa o charakterze terrorystycznym. Dwóch mężczyzn zostało tymczasowo aresztowanych, natomiast wobec trzeciego sąd rejonowy w Olsztynie zastosował środki zapobiegawcze o charakterze wolnościowym.
Z nieoficjalnych ustaleń radia R M F F M wynika natomiast, że dziewiętnastolatkowie mieli planować zamach na jedną ze szkół średnich w Olsztynie w województwie warmińsko-mazurskim. Ich potencjalnymi celami mogły być ponadto miejsca zgromadzeń publicznych, takie jak parady osób L G B T czy pielgrzymki wiernych. Stacja podaje, że nastolatkowie są uczniami różnych szkół średnich. Jeden z nich odbywał naukę w tak zwanej szkole w chmurze. Według nieoficjalnych informacji radia R M F F M żaden z nich nie uczęszcza do placówki, którą chcieli zaatakować.